Za górami, za lasami. Teletubisie z nami.
Eee! Kurwa!
Jeden.
Co kurwa? Co kurwa? Co kurwa?
Dwa.
Co kurwa? Co kurwa?
Trzy.
Co kurwa? Co kurwa? Co kurwa? Co kurwa?
Cztery.
Cztery!
Teletubies.
Chuj ci w dupę.
Gdy byłem małym dzieckiem, po moim mieście jeździły czołgi, kolejki stały pod sklepami, a w nich ludzie bardzo głodni. Telewizja pokazywała przemówienia generała, władza strzelała w fabrykach, kopalniach, stoczniach, na ulicach. Czerwone skurwysyny znowu chcą dojść do władzy. Czerwone skurwysyny, nie głosuj nigdy na nich. Czerwone skurwysyny, zdrajcy naszego kraju. Czerwone skurwysyny, patriotów dziś udają.
Wypierdalać.